Jestem już po śniadaniu, po kawie. Czas na wielkie otwarcie. Takie to jest pudełko. Miało folię, ale troszkę się przy śniadaniu bawiłem. No, super pudełko, prawda? No, no. Postarali się. I teraz otwieramy i w środku mamy e, e, w środku mamy e, ser żółty, chwileczkę. E, tak, i tak, i tak. No i w środku mamy, otwieramy, ha! TomToma X L, e, niech sprawdzę, e, do kwadratu. E, no tak. E, tak, e, to jest nawigacja, to oczywiste, powinna być w pudełku. Na nawigację, prawda? I teraz pod spodem mamy, to też łatwe, otwieramy, jest ładowarka i e, e, jakiś kabel do komputera, instrukcja, a uchwyt i ładowarka jest... E, chwileczkę. Tutaj jest. O, o, tak wygląda. A! Nie no. Klucze od babci domu. E, ładowarka. Mm, tak. Na coś takiego. A mówiłem rybie, żeby posprzątała samochód? Ech, kobiety.
No więc reasumując, są dwie książeczki, jakaś wydmuszka plastikowo, taka papierowa, fajne pudełko, naprawdę na razie mi się chyba bardzo podoba. Zobaczymy, jak się sprawdzi w teście, bo jest całkiem fajne. Jest nawigacja, wygląda, wygląda fajnie, tylko no działa w każdym bądź razie. O, tu powinienem blurować, bo pewnie można się domyśleć, gdzie mieszkam. Kabel, super torebka. Uwielbiam takie torebki, nie wiem jak wy. I te wszystkie rzeczy, które są w samochodzie, czyli ładowarka samochodowa, no i co tam jeszcze? A, i ten fajny uchwyt do szyby, tak zwany kompaktowy, jego się mocuje tutaj. No ma swoje minusy, ale o tym w teście, na który oczywiście zapraszam, zostawiajcie komentarze i tak dalej, subskrybujcie mój kanał na YouTubie, co tam jeszcze, śledźcie mnie na blipie, dodawajcie do R S S-ów, czytajcie codziennie, wiecie jak jest, hello, hejka, bajo szerokości.